Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Czas na kontynuację serii z pomysłami na zdjęcia makro. I dzisiaj wykonamy zarówno zdjęcia w domowym zaciszu, pokażę Wam kilka fajnych sposobów, które znalazłem w internecie i które zmodyfikowałem na potrzeby właśnie naszego odcinka, ale również pójdziemy w plener i poszukamy fajnych tematów właśnie w naturze, które możemy sfotografować z bardzo małej odległości. Także co, jedziemy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Zanim oczywiście przejdziemy do samego fotografowania, kilka takich technicznych aspektów. Przede wszystkim będę używał dzisiaj obiektywu Irix 150 mm f2.8 i skalą odwzorowania 1:1 na najniższej odległości ostrzenia. I jest to obiektyw bardzo ciekawy. Przede wszystkim mamy tutaj dłuższą ogniskową niż ostatnio, bo 150 mm i to nam na przykład ułatwi sprawę, kiedy będziemy fotografować różne stworzenia, żyjątka, owady, bo będziemy mogli im zrobić zdjęcie z większych odległości i co za tym idzie, ich nie spłoszyć. Obiektyw jest solidnie wykonany, stalowa konstrukcja i ważne jest również, że on jest uszczelniany, także jakieś poranne mgły, nawet drobne pewnie mrzawki przetrwa bez problemu. Ten obiektyw nie ma autofokusu. Tutaj będziemy wykorzystywać sobie pierścień ustawiania ostrości. W makrofotografii zazwyczaj i tak się ostrzy manualnie, więc to nie będzie stanowiło problemu, ale ten obiektyw został też wyposażony w elektronikę, bo możemy sobie ustawiać przysłonę z poziomu body. Obiektyw się komunikuje po prostu z naszym aparatem i możemy w pełni kontrolować tą przysłonę, co nam na przykład ułatwi sprawę podczas fotografowania z lampą błyskową. I dzisiaj też będziemy używać właśnie lamp błyskowych, ale o tym powiem w dalszej części tego odcinka. Teraz rozstawiam pierwszą scenerię i zaczynamy od fajnego pomysłu, który każdy z Was wykona w domowym zaciszu. Zatem czas na realizację pierwszego pomysłu. Tutaj ustawiłem sobie dwa pudełka, na nich jest szyba i na samym dnie jest czarna koszulka, czarny materiał, na której będzie leżał telefon z wyświetlonym moim logiem. Tutaj to układam w ten sposób. Na szybę naniosę kilkanaście takich kropelek, w których właśnie odbije się nam logo, które sfotografuję tutaj na tych kropelkach z bardzo małej odległości. Zaraz zobaczycie, o co chodzi, jak to wyjdzie. Podpatrzyłem ten pomysł właśnie na Instagramie i pomyślałem, że można w ten sposób sfotografować moje logo i to wyjdzie naprawdę bardzo ciekawie.
I też popróbowałem sobie, zrobiłem kilka zdjęć i najlepszy efekt przynoszą małe kropelki i też podwyższyłem troszeczkę szybę. Z takiej odległości mniej więcej 30-25 cm wychodzi to po prostu najlepiej. Na telefonie wyświetla się oczywiście logo, no i w ten sposób wykonuję zdjęcia. Zobaczymy, jakie efekty w ten sposób osiągnę. Jeżeli chodzi o poszczególne parametry, to używam czasu naświetlania 1/160 sekundy, przysłona f4,5 i ISO 1250, bo fotografuję w świetle zastanym, żeby po prostu żadne lampy tutaj nie odbijały się w tych kropelkach. Nieco nam się zmieniła sceneria i przyniosłem szklankę z wodą, którą ustawię na książce. Tutaj chodzi o kolor przede wszystkim, bo w takich kolorach otrzymamy efekt końcowy tego zdjęcia. Także to wszystko zależy od tego, na czym postawicie tą szklankę. Więc stawiamy sobie szklankę na książce i bierzemy olej, zwykły olej, w tym przypadku moim rzepakowy. Tworzymy kilka takich oczek olejnych na powierzchni wody i w ten sposób fotografujemy z góry te oczka, które odbijają nam po prostu to, na czym stoi szklanka z wodą. Także też bardzo fajny i abstrakcyjny efekt uzyskamy w ten sposób. Też pokombinuję z różnymi okładkami, z różnymi podkładkami, żeby te kolory były naprawdę ciekawe i tak jak już wspominałem, efekt końcowy bardzo abstrakcyjny. I w tym momencie, jak widać, powstała jedna taka plama oleju, ale jeżeli sobie weźmiemy patyczek i to trochę zaczniemy mieszać, tak widzimy te bąbelki, takie oczka olejne się tworzą i w ten sposób możemy już fotografować. I nadal fotografuję w świetle zastanym, parametrów praktycznie nie zmieniałem i działamy. Efekt jest naprawdę już świetny, widzę, ale myślę, że za chwilkę też pokombinujemy troszeczkę z innymi efektami.
I czas teraz wspomnieć o lampach, które również wykorzystuję w tym odcinku. Są to lampy Godox MF12 z takim fajnym mocowaniem do obiektywu, czyli przymocowujemy sobie te lampy bezpośrednio do obiektywu na tutaj sam koniec i możemy sobie regulować oczywiście ich moc, ich kąt. Tutaj mamy taki fajny też materiał dyfuzyjny, taką osłonkę, która po prostu nam zmiękcza światło. I całość komunikuje się za pośrednictwem wyzwalacza, który podpinamy do body i dobieramy sobie poszczególne parametry, moc lamp błyskowych i wykonujemy w ten sposób zdjęcia. Też będę Wam podawał podczas fotografowania przybliżone właśnie parametry wszystkie, żebyście mogli sobie łatwiej to u siebie wszystko odwzorować. Także w ten sposób wykorzystam te lampy. Mam jeszcze dodatkowo, oprócz tych dwóch, mam jeszcze kolejne dwie, także będziemy mogli sobie ustawić jeszcze dodatkowe światło, na przykład jakieś kontrowe i w ten sposób pokombinować z fajnym ustawieniem tego światła. Także co? Ustawiamy wszystko i lecimy z dalszą częścią sesji. Jeszcze zanim te lampy podepnę bezpośrednio do obiektywu, to stwierdziłem, że wykorzystam je nieco inaczej. Ustawiłem je w ten sposób, jak widzicie, ale włączyłem w nich światło LED, bo one też mają światło LED, które na przykład pomoże w ostrzeniu, bądź możemy wykorzystać to światło LED bezpośrednio do oświetlenia danej sceny. I w tym przypadku z góry tutaj sobie oświetlam obrączki, które leżą na kamieniu i tutaj od dołu lekko też oświetlam cienie. Natomiast na ekranie laptopa wyświetlam krajobraz, który po prostu będzie tłem dla tych obrączek. W tym przypadku jest to droga mleczna. Taki efekt na pewno można wykorzystać na wielu różnych płaszczyznach i myślę, że to wyjdzie naprawdę fajnie. Także biorę się do roboty i zobaczymy, jaki efekt my osiągniemy. Realizacja zdjęć z tym sposobem już za mną i powiem Wam, że naprawdę efekt jest fenomenalny. Sam nie spodziewałem się, że aż tak fajnie to wyjdzie. Oczywiście można wyświetlać różne rzeczy na ekranie. Ja korzystałem z darmowego stocku ze zdjęciami Pexels, link oczywiście też znajdziecie w opisie tego filmu i właściwie ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia, bo w ten sposób można naprawdę fotografować wiele rzeczy i różne rzeczy tam wyświetlać. Także powodzenia, trzymam kciuki, eksperymentujcie, a teraz lecimy z kolejnym pomysłem. Skończyliśmy część domową, teraz natomiast przenosimy się w plener i szukamy różnych fajnych tematów w naturze do fotografowania z małych odległości. Zabieramy się w plener i zobaczymy, co ciekawego ustrzelimy.
Wyszliśmy sobie w plener, podpiąłem te lampy tutaj z dwóch stron obiektywu i będą doświetlać po prostu mi te obiekty, które będę fotografował. Będziemy zatrzymywać się w różnych miejscach, wypatrywać ciekawych kadrów i jednocześnie, tak jak mówiłem, doświetlać to wszystko tymi lampami. Parametry będą się Wam wyświetlać na ekranie i zobaczycie backstage, jak te zdjęcia powstają. Wziąłem sobie też statyw, gdybym chciał zrobić jakieś bardziej stabilne ujęcie. Dobra, szukamy kadrów i działamy. Znaleźliśmy tutaj bardzo fajną scenę, kolorowe listki jesienne, które są podświetlone z tyłu przez słońce. Ja od przodu je doświetlę delikatnie lampą. I jeszcze wziąłem ze sobą spryskiwacz, żeby spryskać niektóre właśnie sceny, które będziemy fotografować i to będzie naprawdę fajnie wyglądało. Także działamy. Tutaj znalazłem grzyba i wypiąłem jedną lampę, położyłem ją z tyłu jako kontra. Od przodu doświetlę sobie tą jedną, która została i w ten sposób zrobię zdjęcie. Także można też te lampy fajnie ustawiać sobie w plenerze i w ten sposób wykonywać naprawdę ciekawe kadry. Znaleźliśmy tutaj dwa grzybki i tym razem sfotografuję je dosłownie, jakbym był w studio. Odpinam sobie te lampy i jedną ustawiam lampę jako światło kontrowe, drugą delikatnie z przodu, trochę uniesioną do góry i w ten sposób tutaj robię zdjęcie. Uzyskamy fajny efekt takiego nietypowego oświetlenia jak na plener, ale myślę, że to będzie wyglądało bardzo efektownie. Wróciliśmy z fotografowania, czas podsumować ten odcinek. Zrobiliśmy zarówno ciekawe i kreatywne zdjęcia w domowym zaciszu, jak i szukaliśmy ciekawych kadrów w plenerze, także każdy znajdzie coś dla siebie. I mimo że na przykład nie interesuje się ktoś z Was makrofotografią, to warto też znać ten temat, poćwiczyć, porobić różne zdjęcia, bo na przykład w fotografii portretowej można wykorzystać również makrofotografię do sfotografowania jakiegoś fajnego detalu. I to też urozmaici fajnie nasze sesje zdjęciowe, także polecam również właśnie uczenie się innych dziedzin fotograficznych, nawet takich podstaw, żeby później przenosić te umiejętności również na swoją główną dziedzinę fotograficzną. Jeszcze chciałem podsumować w kilku słowach sprzęt, którego dzisiaj używałem. Lampy sprawdziły się bardzo fajnie w makrofotografii, bo mogliśmy sobie doświetlić bardzo fajnie, precyzyjnie obiekt fotografowany. Obiektyw również dał super efekty. Ta odległość którą nam pozwala utrzymać większa, właśnie ogniskowa 150 mm, wpłynęła bardzo pozytywnie, nie musiałem tak blisko, z tak małych odległości fotografować tych rzeczy. Także to też na plus. I ogólnie obiektyw dał bardzo fajną jakość fotografii, także do tego nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Że jeżeli interesujecie się makrofotografią, to koniecznie sprawdźcie sobie ten obiektyw i lampy. Wszystkie linki macie też w opisie do tego filmu. Dobra, to było wszystko w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania w związku właśnie z makrofotografią i tym odcinkiem, no to jestem do dyspozycji w komentarzach pod tym filmem. Tymczasem pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę, jeżeli podoba Wam się to, co robię, jeżeli korzystacie z moich poradników, jeżeli są one dla Was przydatne. To było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć! Piąteczka!